No wiem, no. Już mówiłem, że to są typy.
Ja jestem w kiblu, oni tylko się nie spodziewają. Chyba.
No i dobra, no.
No to pola w kiblu. To byś spodziewał.
Ja bym się spodziewał.
Ty byś od razu kibel sprawdził.
No jasne. Ja tu mam pojedynek snajperski.
Mhm. Zarąbiście.
On uskupuje, co za psychopata.
Kurwa, serio, nie mogę wpaść idealnie tu strefa, tylko tam.
Żaden z nas nie może trafić, to pilne.
O kurwa, ja pię.
<laughs>
Co robicie?
No pojedynek snajperski. No.
Ałaj. <laughs> Zarąbiście.
A mnie to ani razu nie trafił.
Typy obok nas. Naura!
Ja wiem.
Żyj swoim życiem.
No ty również.
Ja to sobie poczekam, ty tam sobie walcz z nim. Jak chcesz.
Nie, już poszedł. Teraz się z tym będę bić. Nie, nie, ja to nie chcę być, bo są to kamperzy chyba.
No, a ja tak samo. <laughs>
Czy one są w kiblu?
My tu szukamy jakiegoś, nie wiem co to... O!
Ty tutaj chyba widział.
Leczenie!
U mnie.
Co rób co chcesz, tu leczę się. Jak umrzesz, to ci nie pomogę.
No tak się. Mi nikt nie musi pomagać, spokojnie. Jestem samowystarczalny.
No i świetnie.
Fuck. No i dobra, bo zona zginę.
O kurwa!
Mam 11 HP. Masz jakiegoś medzika?
No, mi dał ta apteczka, szkoda, że nie wziąłem jej.
No, szkoda.
<laughs> Myślałem, że niepotrzebna będzie.
No. Teraz by się przydało.
Kurwa! Tu jakieś lejta gramy.
Nie, nie wiem. Ja pierdolę. Ulecz mnie. Nie masz psychy.
Aha.
Tylko 5 sekund. Ja się dwa razy leczyłem.
Co? Ile masz lat? Na ile wyglądam, Anteksu?
Chodź, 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 chodź. Uważaj, uważaj. Uważaj. To są te szmaty, z którymi się pojedynkowałem. O, ale cię wzięli.
Kuźwa! 17? No prawie, za tydzień. Równo za tydzień mam 17. Kuźwa!
Wchodź tu na serio. Dawaj, kluczyłeś to. Widzisz.
No.
Nie strałem.
Dobra. Jakoś mi się udało. Top 4. Wow. Mega.
Gramy 4.
Nie wiem, nie wiem.
Czy gramy tego? A nie, dobra, ale kurde, muszę się uczyć na to sprawdzić.
O, leci.
Co?
<clears throat> Jestem.
No ja idę.
No to się ma.
Dobra.
Adios.
O co kurwa jest?
Okej, najsłabszego już nie ma. Idziemy na to.
To ustawaj. No, świetnie.
<laughs> Tiltedy. Podstawowo.
Miałeś wczoraj ryzykować tymi pieniędzmi, ale no jak zawsze, no.
No poszło sobie.
No i co, straciłeś, czy już nie chciałeś ryzykować dalej?
Nie.
<laughs>
I póki co mam tylko tyle. Co ale no.
Mhm. Do tysiaka dawaj.
Lecimy dalej. Dzisiaj lecimy dalej.
Do 500?
Choć wydałem już leciutko, ale to spokojnie.
Mhm.
Jeszcze.
No kurwa, w co ty grasz do cholery? <laughs>
No,
To mnie zastanawia.
mocno coś. Kiedyś się dowiesz.
Już tyle stron, które widziałem. Może wiem, tylko nie wiem w co. Kontr konkretnego.
Ja tak na pół godziny albo godzinę wbijam i ja lecę, bo szkółka.
No wiadomo, ja praktyki, no wiesz. Ja 21 pierwszy zagram. No już.
A ty poszłeś na tego. Na co ty poszłeś? Ty do technikum czy do tego?
No cóż. Kucharze. <laughs> Wiesz.
Ale nie no,
Na kucharze poszedłem już.
do technikum, liceum czy tego?
Albo jutro szkoła, no.
Do zawodówy.
No zawodowo, wiadomo. Ach, ten kucharz. Pomocy kucharza bardziej. <laughs> Zostaw mnie.
Taki.
No Boże, to poniedziałek, dlaczego?
A dzisiaj niedziela, dlaczego?
Dajcie po sobotę.
Ale laga dostałem.
No i świetnie.
Ja mam jakieś lagi.
Można kolapsować, można dać trzeciego jak coś, żeby nikt nie płakał. Można, nie wiem, spamić. <laughs>
Przydałoby się nie spamić. Nie no, jakiś spocuch do mnie idzie.
Ja? Mnie tu nie ma. Tylko widzę mój super aim, który trafił dwa razy. Jak to? O kurwa, <laughs> to się pomściło.
Haha, beka z ciebie.
Ja nie chciał, ja nie wiedział.
W tym momencie jest dwóch na jednego.
No was biłem, was to teraz wy mnie bijecie. Tak nie miało być. Miało być odwrotnie.
Spokojnie, no spokojnie.
No spokojnie.
O shit. Spokojnie.
Mhm.
Ale uspokój się tam na dole.
Nie. Co ty robisz?
Co?
No i po nim.
Jestem.
On wrócił. Ja żyję. Nic nie wiedziałeś. O kurwa.
Ha, co za Bambik.
To i tak miało wyglądać. Dobra.
Bambiku.
No co?
O! Nie, no. Ja się z tobą bawiłem, a ty chłopie pompy musisz wyciągać z gaci.
Bo nic nie miałem do bawienia się, no co? No co poradzę?
A, było mówić, było mówić, to bym wyciągnął mojego złotego spaza.
Żadnej broni nie miałem. <laughs> To co? No tylko spaza, tego, Skara.
O.
Pomocy!
Co to?
Ja się go boję.
Trochę już mniej bym się bał. Bo trochę dostał.
Ej, ale uspokój się tam na dole.
Na dole? Na górze jestem.
Tak, jesteś na dole.
Mhm.
<laughs> Ciepło.
Dobra, pobawię się trochę. Kurwa i tak.
Ale nie tak! Powaliło cię, chłopie.
Ja
<laughs> Podaj się!
<laughs> Ta, co jeszcze? Tak się leczyć, ja też.
Ale lagi mam. O nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie,
No, ale możesz?
nie. Poddaj się.
Nie. <laughs> Jak tam? Świetnie. Został rozwalony katalog.
Nie, co za ska. Uno Sigma, gia.
Co masz? Pochwal się. Ale się nie pochwalisz. Nieładnie.
Nie, no on się nie bawi, wiesz co, on leci na bombę w tej grze, to nie. Ja go tak znokautuję, że chłop się popłacze. Jo, ale Sigma, co to jest za gówno?
O kurwa, dostałem. Ja pier...
Czemu to jest plastelina, co?
Czy za pingu?
On poleciał. Ja nie trafił. O, trafił. Aha.
<laughs>
Jak to stało z pompy 37? 37.
Ale zabawne.
Co tam cicho na dole tabeli?
No chłopie, to ty za chwilę będziesz zamykał tabelę.
Na dole tabeli nic nie mają nic do mowy, do mówienia. Łatwo.
To ty za chwilę będziesz na dole tabeli.
To dawaj.
Okej.
Bo na razie tylko jedną osobę widzę.
Wyczekuj. On cię pokonał? Ty gówno cię pokonało.
Cichaj to cholery. A ciebie też? <laughs>
No a mnie mógł, bo ja chłopie do...
Ale nie mogę się bawić.
No kolego, przez to, że tamten typ mnie odpalił, no to wiesz.
No dobra, tak chcecie, to tak zobacz, tak będzie.
Bywa co nie. No to wszystko wina tamtego, co nie.
Tak będzie, jak chcesz. Właśnie to.
Ja mam plan, co nie? On się tego nie spodziewa.
Mhm. Dawaj. No i nie wyszło. Ja.
On chyba w tym momencie udaje, że się bawi, aby wiesz, było, że ten...
Mhm.
Że to w tym momencie on się bawi.
Ja już nie będę się bawił. Ja już bawić nie będę. Koniec. Może tak czasami to, no.
A miałem opcję iść do jacuzzi, ale wolałem z wami zostać, widzisz, jaki jestem fajny.
No widzisz, no widzisz. A ja mogłem opowiedzieć serial do końca jeszcze, ale no.
No, a ja mogę iść spać w tym momencie też, wiesz.
A ja mogę serio, mogę spać, mogę nie wiem co robić. Coś innego.
Zjeść kolację, ale dzisiaj bez kolacji lecimy.
Jadę.
Ja dzisiaj bez kolacji lecę.
No widzisz.
Chyba, nie, w sumie płatki chyba sobie walnę przed snem, dosłownie tak.
To sobie walnie płatki. Może sesję, może.
Monte.
Dobra, koniec bawienia się, wkurzyliście mnie. Może czasami.
Ale dawno nie jadłem monte, bez kitu.
No to jadłem wczoraj.
Ja dawno temu nie jadłem.
Jak ty nie dostałeś?
Bo ja cheatuję ogólnie, mam takie wallhacka chyba.
Czekaj, dostałeś, czy po prostu ja nie trafiłem?
Nie, nie dostałem.
Unik. Ja chłopie jestem Batman.
300 pingu. Polecam. Mówię, zjebałeś się. 300 pingu, 200 pingu, to są 30. Polecam. Tu. Co robisz?
A co cię to obchodzi?
Albo pójdź do góry, albo nie wiem co zrobić. Dawaj. <laughs> Ja
O, żyję! Jakim cudem?
nie wiem. <laughs> Nie wiem, po prostu.
Jak ja to przeżyłem?
Panie, uspokój się.
<laughs>
Co ty kurwa robisz? <laughs> Ja wiem.
O Jezu. Nie mogę.
Majki. Mechu. No i to ja na dole dobry jest. No ty. <laughs> No ty.
Uwu. Jestem taki uwu.
Nie no, on jest.
Co on jest?
Na końcu tabeli.
Nie no, ja nie jestem na końcu tabeli, co ty gadasz ty?
Jeszcze nie. Jeszcze.
Jeszcze nie.
Jeszcze. Jeszcze.
<clears throat> Co ty z mafii jesteś, że tak mówisz? <laughs>
<laughs> Fortnite Mafia, Fortnite RP, Fortnite prawdziwe życie, no wiadomo.
Dokładnie tak.
<laughs>
Jakiś ciapak do mnie leci. No scope.
No, chyba spalę.
Full box. Jeden skibidi. No i laga dostałem 200 pingu. What? Z dupy 200 pingu poszło.
Ja się nie bawię. <laughs> Ja się bawię? Nie, po prostu robię triki z Ameryki. Kurwa, skacz. Deadpool skacz.
No i łatwo.
Ale z ciebie bambik, czemu?
<laughs> Tego za 200 temu ten.
Czemu, że jestem bambik?
200 pingu polecam.
Chłopie, ty mi edytujesz nagle i 205, co nie? Masz jakieś, nie wiem, odpalany jesteś.
A ja tak miałem kilka razy już teraz, niedawno. Mój światłowód jest taki dobry.
Seti leci na odpale, mam woda z tego.
Taki sety. Wrzeszczu. <laughs>
Chyba leszczu, a... <laughs>
Świetnie. <laughs> Ja pier... Jak taka czucha.
Ale zabawny jestem.
Hazardzista. A to jest hazardzistą.
O. No bo jestem, chłopie.
<laughs> To co?
Spokój. Spokój, piesku.
O, no ta, otwórz. Piesku.
Spokój.
No i dostałeś, piesku.
Piesku do budy.
O nie. To idę dla ciebie.
O nie, on idzie, on idzie! Ja się go boję.
Chyba czekaj. Trochę to potrwa. Kurwa, następny.
Ja się go boję. On idzie. Olbrzym idzie.
On idzie i <laughs> przyszedł następny.
O, kolejny! Aaaa!
Ja pier...
Nie! Nie, nie. Nie poddam się.
Bez walki. Na serio?
Nie!
Mhm.
Szybko ładuj to, ładuj to, ładuj to!
Kurwa.
Jeden leży z tych.
Strzeliłem szybciej.
O, ale ty fajne cudo tu miałeś.
Bo wiem, bo Deadpool to Deadpool.
Co to za... On się fajnie bawi, co nie?
No.
Dobra, koniec tego. Teraz zostajesz.
Oj, Max!
Teraz zostajesz. Z snajperki, z digla, ze wszystkiego.
Dostajesz. Jasiu, Jasiu.
Jaki Jasiu?
Tu się tam nie poczuwaj. Jasiu.
To się potrzebuję.
Nie, mój kolega tak mówi do każdego Jasiu.
Mhm. Ciekawe.
Inny jest, on specjalny jest.
Jak ty? <laughs>
Ja nie jestem specjalny, jestem świetny.
Mhm. Dobra, dawaj snajperkę.
Zostaw mnie.
O, snajperka.
Chodź ze mną na solo, to znajdziesz snajpę.
No to dawaj.
Ale to jest ciapak, a że on w dół poszedł. Ale wykiwany. Elka, Elka. No, to jest za gówno!
Co wy robicie, cholery?
Co to jest za gówno? Co to jest za gówno?
Ja pier...
Idę do kibla, kiwam w oko.
To idź sobie. 200. Ja pier... Nie wiem jak, ale 200. Pierdzielona snajperka, bez celowania. No i my ho, my ho.
Ale będziecie w tym momencie niszczeni.
O, tak szybko wróciłeś, to ty teraz, nie wiem, do łóżka?
Nie, bo... To kibelka, wiesz.
Aha, do łóżka poszłeś. Pod łóżko idziesz już. A, zapomniałem, ty kurwa kaczką jesteś. Kaczka, kaczka.
No chopie.
No to do wody, do... Ten.
No właśnie, ja w wodzie jestem. Co ty do mnie gadasz w tym momencie?
I znowu nie ma ekranu. Ja pier...
A! No. Ty pijany jesteś!
No. <laughs> Jak tam?
No nie!
<laughs> Ja. Kurwa i... No nie wytrzymam z tą jakością.
Jak ja nie wiem, co się dzieje. Gdzie on jest? Czemu?